Zapraszam Cię do obejrzenia krótkiego wideo, w którym demonstruję, jak stworzysz swój własny rytuał uwalniający stres w trzy minuty. Wybierz esencję RELEASE i dodaj kilka kropel do dyfuzora. Usiądź wygodnie i zamknij oczy. Przenieś całą swoją uwagę na zapach. Obserwuj go uważnie. Zastanów się, jakie nuty czujesz, jakich wrażeń doświadczasz. Zwróć uwagę, jak zapach dostaje się do Twoich nozdrzy wraz z wdechem. Określ swoją intencję. Czego dokładnie potrzebujesz? Jak chcesz się teraz czuć? Powiedz ją trzykrotnie na głos lub w myślach, w formie dokonanej. Na przykład: jestem zrelaksowana, otacza mnie spokój i harmonia. Wizualizuj, jak uwalniasz wszystkie napięcia, stres i inne emocje, których już nie potrzebujesz, oddając je do ziemi lub podłogi. A wraz z zapachem, z każdym wdechem przepełnia Cię spokój i harmonia. Na końcu poczuj w sobie ten spokój i uśmiechnij się do siebie. Gdy będziesz gotowa, otwórz oczy. Jak się teraz masz? Zaobserwuj mnie i poznaj pełną moc zapachowych rytuałów Esencje Materio.